Ty, a widzowie, gra ktoś tego no builda na tym Dreamhacku? Przecież taki sam price pool jest, chłopie, jak na budowaniu i oni tego nie grają. No to nieźle. I za pięć minut no build się zaczyna, oni mają to w dupie, oni tego nie grają. Jak każdy gra, chłopie, jak zoba. Jak oni se jedzą, a tutaj pa, patrz to, za pięć minutek, chłopie, cztery minutki. Tam jesteś?
No.
Jak tam przygotowany?
Co teraz?
Na no build.
Przyszedłem do, przyszedłem do kompa teraz właśnie.
Akurat się zapytałem teraz. No bo ja oglądam właśnie w tym momencie, chłopie, jak Rezon i inni sobie jeszcze jedzą, nie?
No bo wyjebany każdy to ma, bo kurwa nikomu się tego nie chce grać.
A jest taki sam, ale jest taki sam price pool jak na normalnym Dreamhacku przecież.
To nie.
Zajebisty jest price pool. Widziałeś, jaki jest price pool na, na, na tym?
No taki sam kurwa, no ale to jest full R N G, to wygra. Wiadomo, że będę grał kurwa, ale czy się dostanę, to nie wiem, zobaczę.
Nie no, na spokojnie, jak ja, chłopie, widzę, ile tu osób to gra, ile nie, to, to, to nie wiem, wydaje mi się, że połowa mniej osób będzie to grała. Bo to jest free ten bez budowania, to, to chłopie już dzisiaj będziesz miał chyba chill, jak się dostaniesz na spokojnie, tylko nie ma co odwalać.
To jakiś chłopiec by the way. O. To jest mała będzie fishy.
Ja pierdzielę. Serio?
Nie wiem kurwa.
Uwaga, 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 uwaga. Kamera ma.
Nie, to nie jest mała będzie fishy, bo oddaję.
Nice, kraka dostał. On zona tu nie ma, wy nie macie jak co to jest zona, nie? Pamiętaj.
On jest idiotą kurwa, nie.
Kamer strasznie dużo bije w auto, ma siedemset H P jak co, połowa to jest.
No widzę. Idź.
Nice. Nice! Jezu, ale to jest...
Ci ludzie są kurwa inni, no, naprawdę.
No, no oni grają bez fury, ja nie wiem czemu. Jakby ci furę rozwalili, załóżmy taki przypadek, to postaraj się tymi impulsami wejść do jakiejś fury albo do krzaka, ale krzak jest bardziej risky, nie?
Ja wiem.
Tak jak ty mówisz, że lepiej będzie furę to jej szukać po prostu. Będziesz musiał latać tymi impulsami. Nice. O, on ma jeden H P, nie? To jest chłopie mama będzie fishy, nie?
Bo mój stary chyba lepiej gra ogólnie niż oni. Mówię mi kurwa. Ciekawe. Chyba ja nie będę miał jak, miał jak zresować później.
To nie jest dźwięk z innych streamów, tylko to Hen tam gada u Kamiego w tle i tak słać.
What?
Jak tam Iwo ci idzie? Kami to takie oro robi w pierwszej gierce. O, zajebiście, zajebiście.
Ja tak mogę siedzieć teraz.
Tak, tak, dobrze, dobrze robisz teraz, no.
A.
Tylko ten może mieć do góry kąt.
Nie ma go tam chyba.
Możliwe, że nie ma. Tam jest chłop po prawej, widziałeś na domku? Tam, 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 no ten taki kolorowy, tam był.
Idę do krzaka.
No możesz glifować, jak chcesz inne fury, tylko staraj się. Najważniejsze jest to, żeby nikt koło ciebie nie przyszedł, nie? Zbił ci shielda jak co.
Ja pierd...
Jeszcze lewa strona strzela do ciebie. Nie ma co od razu się wpiliczać.
Oni się da... Oni się we dwójkę leczą jak coś, to jest full teaming.
No tak, no tak ludzie grają. Tak jak mówiliśmy, nie?
Nice. mister Savage!
mister Savage, kurwa, dead.
Top dziesięć. Nice, zajebiście, dobrze ta fura się zniszczyła, mega dobrze dla ciebie. Masz jako jedyną furę praktycznie. Nice.
No.
O ja pitole. Okej, nice. Tutaj nikogo nie ma, zajebiście. Zajebiście, Kami.
To mocno jest to.
Nice, zajebiście, top siedem. Heavy Sniper ma ten pod mostem, patrz lewą stronę. Na domku jest. W dwójkę się biją. Jeden H P ma.
Kurwa.
Nice, zajebiście. Nikogo kocie nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Oni się biją w aucie, w aucie jeszcze jest jak co. Dobra, on to cię ujedzie, nice. Ten Medmist to tak już ci nic nie da chyba. Nice, zajebiście, top pięć. Krak jest, krak jest, White'a ma. Dawaj go, nice. Top cztery, top cztery, trzy impulsy masz jeszcze w razie czego. Pamiętaj. I Medmista. Ej, dwóch jest w furze, dwóch jest w furze chyba. Nice, zajebiście i chyba dwóch w furze zostało. Masz dwa impulsy jeszcze w razie czego, tak, dwóch w furze. Krak jest? Jest git, jest git. Pad, pad, jeden na jeden, jeden na jeden masz. Wypadła mu fura. Za Medmista masz? O dobra, już walić. Czonkersy tu masz. Impulsa masz, pamiętaj, dwa jeszcze. Nice, zajebiście, masz high ground. Patrz na niego. W zonie jest. Impulsem leci. Masz sto H P. On też ma coś koło tego. Jebany. Aj, sto H P miał.
Dobra, kurwa.
Dobra gra, dobra gra.
S M, S M G miał.
Ale to jest zajebista gra. Opie, taka dobra giera. To jeden jesteś sto procent, nie ma innej opcji.
Chłop przez krzaki strzela. Co? Co to za bot?
O! Siu! Ej, bez szczerze, będę sąsiłem się, że tego nie trafisz.
Nie wiem.
Bo ta...
Ja też właśnie myślałem, że tego nie trafię, kurwa.
Bo tam była taka, taka tego. Uważaj, bo chłop może w krzaku kampić, nie?
No wiem. No wiem.
Może, może w krzaku być chłop tutaj.
No i gdzie on polecił?
Ej, pamiętaj, że zawsze w sumie też też dobry tip. Jak masz namiot koło siebie, możesz te itemy do namiotów pierdzielić i w next grze byś miał, wiesz.
Czemu ja tego typa dopiero teraz założyłem?
O, nice. Cery! Cery split! Zona masz jak cokami. Rifta użył.
No wiem.
Jest zajebiście, masz zona, ty możesz tą grę wygrać.
Ile ma mamo? A, sto osiemdziesiąt tylko.
dwieście. Tam do góry miałeś pompę S M G, więc ja bym to jakoś przyrzucił może, żebyś miał... O, i rift kolejny.
A ja pierdolę. Ja pierdolę. Mam tak mokre ręce, że nie mogę nic trafić, kurwa, jak mnie to wkurwia. Typ tam w trawie siedzi i go full nie widać w ogóle, jak coś. Fully go kurwa nie widać. Wow.
Szczerze, ja nie wiem, czy bym nie wyjął heavy i wziął S M G teraz.
Nie no, jeszcze mam chilling, tu sobie mogę podnieść w każdej chwili, jak będę chciał.
No. No dobra, dobra, albo już full prawie nie ma.
Ale zobaczę, że tego chłopa tu nie ma gdzieś.
Nie ma, nice, zajebiście.
I chłop tam po lewej na rampie stoi. Mogę mu zajebać. Heavy.
Top trzynaście jest jak co, nie? Nice. jeden H P, jeden H P, nice.
Ale dostał kurwa wpierdol.
Top dziesięć, zajebiście. Jest gitara, Kami. Nice, crack. Rifty dwa teraz poleciały. Masz...
Dobra, wygra, wygra.
Wygrasz tą grę, jeżeli nie zjesz, żeby ktoś na ciebie nie wleciał, to wygrywasz. Weź pompę, nice. Jest easy gra. Prawo impuls. White, nice, zajebiście, top cztery.
Dobra.
Tam się jeszcze strzelają. Lecą impulsem kolejny, nice. Nice, zajebiście, tak force, top trzy, top trzy. Na wodzie wylądował jeden.
O!
Przodu jabłka. Przejedź sobie na spokojnie za ten kamień, masz zajebiście, będziesz miał jeden na jeden, ten chłop pewnie w lifcie padnie. On jest za kamieniem tym dalszym, ten chłop jeden. Nice, eye drop, jeden na jeden masz, za kamieniem jest chłop. Masz impulsy jak co cztery. Jak co masz przewagę, on ci chce furę zniszczyć, żebyś miał jak zortować. Ty masz przewagę, Kamiński.
Doing, man? How is this smart in any sort of way? You fucking sped. Holy shit.
cztery sekundy z Kami.
No! What are you doing?
A miał jednak impuls, nice. szesnaście ammo masz full prawie. Nice crack, nice! Dobra gra! No i tego było trzeba.